Przy czas czwartej klasy podstawowej, mm -hmm. wtedy miałem swoją ulubioną piosenkę. Mm -hmm. A była to? The big big bang, the reason I'm alive, with all this stars light. Da da, da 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 Nigdy tego nie słyszałem. Musisz posłuchać, musisz posłuchać, musisz posłuchać. Mm -hmm. Przy czas czwartej klasy podstawowej, mm -hmm. wtedy miałem.